Witam szanownych subskrybentów. Dzisiaj będę poruszał tematy trudne. Tematem trudnym jest Wing Load. Wing Load jest to współczynnik, który ma określać obciążenie czaszy spadochronowej masą podwieszoną skoczka. Jest to współczynnik, który jest wyliczany według amerykańskich jednostek, czyli jest stopa kwadratowa, którą akurat znamy, bo w stopach kwadratowych są faktycznie wyrażane powierzchnie zakupowanych przez nas spadochronów i jest potrzebny do tego funt amerykański, czyli jednostka masy mniej więcej pół kilograma. Współczynnik nam ma przedstawić i nam pokazać, czy ten spadochron, na którym latamy albo na którym zamierzamy latać, jest obciążony w sposób zbyt duży lub też zbyt mały. Moim zdaniem bardzo trudna i bardzo grząska jest kwestia tego, żeby spadochron był za mało obciążony, o czym świadczą skoki szkolne, kiedy na dużych spadochronach są wyrzucane wątłe dziewczęta i nic się strasznego nie dzieje. Jeżeli weźmiemy, podzielimy masę podwieszoną skoczka przez powierzchnię spadochronu, dobrze mówię, im będzie większa masa, tym będzie większy wing load, to my uzyskamy pewien wskaźnik. I teraz ten wskaźnik stał się niejako elementem wiary spadochronowej. Zaczęło to być najbardziej istotne, co określa sam spadochron, to jest sam wing load. To dobrze, że jest to popularyzowane i dobrze, że ludzie zdają sobie sprawę z tego, że czasza może mieć pewien wing load i jeżeli jest to jeden i więcej niż jeden, to już to zaczynają być coraz bardziej obciążone spadochrony. Jeżeli jest ponad dwa, to znaczy, że już mamy naprawdę nad sobą bardzo mocno obciążony spadochron. To wszystko jest bardzo fajnie, natomiast to jest mniej więcej tak, jakby uszeregować skoczków jedynie pod kątem ich masy i liczby skoków. I to by było to samo, co mamy spadochrony, które dzielą się na te, które mają pewną powierzchnię i kolor. To nie jest tak do końca, w związku z tym dobrze by było sobie zdać sprawę, że przy zmniejszaniu spadochronu jest o wiele więcej istotnych czynników, które trzeba wziąć pod uwagę. To nie tylko sam wing load, do którego będziemy dążyli, który sobie znajdziemy w tabelach i który znajdziemy też w tabelach u producentów na stronach, gdzie rekomendowane są dane produkty i jest napisane, dla jakiego doświadczenia wyrażonego w skokach, jakie obciążenie danego spadochronu. To jest dalece za mało, to nie tylko tak powinno wyglądać. Ludzie się dzielą między sobą bardzo mocno zarówno pod kątem możliwości psychofizycznych i wieku, sprawności fizycznej. Przecież zwróćcie uwagę, że możemy mieć dwoje skoczków, powiedzmy jeden i drugi skoczek mają są w podobnym przedziale doświadczenia, mają powiedzmy 100 skoków i ważą tyle samo, powiedzmy niech ważą 70 kg. Ale 70-kilogramowy jest jeden młody chłopak, który ma 20 parę, 30 lat, jest kierowcą motocykli wyścigowych, jeździ od dawna, trenuje dużo, jest człowiekiem, który ma bardzo mocno, jakby to powiedzieć, wykształcony refleks i pracę w sytuacjach skrajnych, w sytuacjach nerwowych, a z drugiej strony będziemy mieli powiedzmy 50-paroletnią księgową, która mocno stroni od aktywności fizycznej i tylko siedzi przed biurkiem i też ma taką samą masę. I teraz co mamy traktować tak samo? Nie, absolutnie nie piję żadnego seksizmu tutaj, nie chodzi mi o to, że możemy zamienić to rolami. To może być młoda dziewczyna, która jeździ na motocyklach i może być też 50-letni księgowy, który się bierze za skoki spadochronowe. Chodzi mi tylko o zestawienie, że to jest dwójka zupełnie różnych ludzi i powinni mieć zupełnie inne spadochrony. Nasuwa się bardzo istotne pytanie odnośnie obciążenia spadochronu. Po co mieć spadochron, który jest bardziej obciążony? To pytanie mnie też właśnie nurtuje od niedawna. Nie ukrywam, że zbiegło się to z pisaniem tej książki o sytuacjach awaryjnych, która na mnie też zrobiła wrażenie, bo zbierając do tego różnego rodzaju wypadki, zacząłem też na siebie patrzeć pod kątem tego, że to ja mógłbym być kiedyś taką osobą, która jest brana potem do statystyk, na której wypadek się analizuje i próbuje w przód popatrzeć, co zrobić, żeby nie być taką osobą, którą ktoś kiedyś będzie analizował pod kątem popełnionych błędów. I doszedłem do wniosku, że na dobrą sprawę to zupełnie nie rozumiem, dlaczego mam spadochron o powierzchni 119 stóp. Zrobiłem na nim kilka tysięcy skoków, cały czas sobie na nim daję radę. Powiem, że całkiem przyjemnie się ląduje na nim, tak jak się ląduje. Ale przebiegłem kolejny raz z wiatrem ostatnio, przetupałem jak Ben Johnson, a nie jestem Benem Johnsonem. Aż mnie zabolały kostki od biegania po twardym gruncie. Plecy mnie też zabolały i od dawna bolą. I się zacząłem zastanawiać, po co mi te pióra? To jest jedno pytanie, które sobie zacząłem zadawać. Nie? Drugie pytanie było takie, jaka jest moja wiarygodność, kiedy tłumaczę młodym skoczkom, żeby nie kompletowali sobie zestawów zbyt małymi spadochronami, skoro sam mam spadochron 119. A w jakim celu mam ten spadochron 119, skoro nie biorę udziału w żadnych zawodach, nie jestem żadnym sportowcem, który trenowałby słupy. Przyjemnościowo sobie co jakiś sobie ląduję ciągle tak samo od lat, nic nie zmieniając, tak samo, taki sam manewr, tak samo szuram stopą po ziemi, tak samo dobiegam, tak samo się zatrzymuję, nic się nie zmienia. Nic się nie zmienia, więc po co? Mając zapasowy, który ma 120 parę stóp.
Także książka Wing Load, no, nadchodzące 10 tysięcy skoków i pęknięte 40 lat, które pękło zupełnie niedawno, ale pękło niewątpliwie. Skłania mnie też do refleksji do tego, żeby coś pozmieniać i nie ukrywam, że właśnie sobie parę dni temu, dokładnie 2 dni temu, postanowiłem, że zmienię spadochron ze 119 stóp na 190 stóp. Może to nie jest coś, co pokazuje tendencję i modę, która panuje w spadochroniarstwie. Być może to jest coś zupełnie nowego. Podobnie jak to, że sobie zrobiłem zdjęcia i uwieczniłem to, że ćwiczę na uprzęży procedurę awaryjną i mam zamiar tym się chwalić. To są rzeczy, które chciałbym, że być może będą, to dużo powiedziane, początkiem jakiejś zmiany, ale uświadomienia też ludziom, że dobrze jest mieć spadochron, który umożliwia lądowanie w terenie przygodnym. Nie słyszałem jeszcze żadnej osoby, która powiedziałaby, że lądując na przykład w mieście, na jakimś bardzo trudnym terenie, żeby narzekała, że ma zbyt dużo stóp kwadratowych nad swoją głową. Nie słyszałem też, żeby ktoś ratując się na spadochronie zapasowym narzekał na to, że jego zapasowy był za duży, że był niedociążony tak jak trzeba. Nie? W związku z tym przy okazji wingloadu trzeba by sobie też poruszyć całą masę innych rzeczy. O wingloadzie znajdziecie oczywiście artykuły też na Skoki w Hiszpanii, ale to jest tylko współczynnik obciążenia spadochronu, to nic więcej. Nie ma co się za tym na bardzo zastanawiać. To tylko nam pokazuje, ile jest funtów podwieszonych pod daną stopą kwadratową powierzchni spadochronu. Natomiast tam pod tą czaszą spadochronu jest podwieszony człowiek, który sobie może zrobić krzywdę, który się może zabić w niefortunnych okolicznościach, jak chociażby splątanie. To wszystko wtedy wychodzi, zaczynają się problemy. Latając na małym spadochronie mamy też mały zapasowy. Latając na małym spadochronie musimy oczekiwać bardzo gwałtownych reakcji, gwałtownych sytuacji awaryjnych, gwałtownych zadziałań spadochronu, kiedy on się otworzy nieprawidłowo. Nie mamy prawie szans, mając spadochron przy moich 100 kg, mając spadochron 120 stóp, na to, żeby powiedzmy, kiedy zemdleje i automat mi otworzy zapasowy spadochron, żebym bez uszczerbku na zdrowiu wylądował. Nie wiem, czy takie lądowanie zewłok podwieszony pod małym spadochronem byłby w stanie przeżyć. Ja potrzebuję dobrze rozpędzić spadochron, żeby na nim wylądować. Więc kilka przemyśleń a propos tego wingloadu doprowadziło mnie do sytuacji, w której chciałbym serdecznie Was namawiać na to, żebyście się głęboko zastanowili nad tym, po co Wam jest potrzebne zmniejszanie spadochronu. Owszem, można. Owszem, dacie sobie radę. Owszem, jeżeli będziecie trenowali na spadochronie, to będziecie mogli na nim lądować coraz lepiej i będziecie mogli go coraz bardziej redukować. Ale pytanie jest fundamentalne, po co to robić?
Przecież większość z Was, tak jak i ja, ma przyjemność z tego, że wyskakuje z samolotu i chciałaby bezpiecznie wylądować. To to jest najistotniejsze, a nie to, czy wylądujemy o wiele szybciej. Wolę być dłużej w powietrzu, wolę móc regulować sobie prędkość, z jaką będę opadał w dół, żeby na przykład pozwolić innym skoczkom wylądować. Wolę lądować sobie w terenie przygodnym na dużym spadochronie. Zaczynam się tym zastanawiać. Przerobiłem pewne lekcje, które być może są przed Wami i być może wcale nie musicie ich przerabiać i nie musicie się uczyć o swoich błędach i nie musicie mieć żadnego uszczerbku na zdrowiu. Bardzo mocno się zastanówcie nad tym, kiedy zmniejszać spadochron. To jest rzecz i po co? Po co to w ogóle robić? To takie moje przemyślenia z okazji nadchodzących 10 tysięcy skoków, z okazji popełnienia dość dużej książki dotyczącej sytuacji awaryjnych. I to wszystko podzieliłem się z Wami online tym. Za chwilę będę nagrywał kolejny film. Dziękuję za uwagę. Staram się, bo dostałem feedback, za mało się uśmiecham. No, staram się coraz więcej uśmiechać, ale kiedy mówię o poważnych sprawach, to jest mi z tym coraz trudniej. Także do usłyszenia, do kolejnego filmu. Dziękuję.